Witam Was, moi drodzy widzowie, bardzo serdecznie. Jest to ostatni filmik z tej krótkiej serii Wyprawa do Uber Tristram. Wszystkie mini-bossy pokonane, paladyn przeżył, portal do właściwego Tristram mamy otwarty. Gramy na poziomie trudności piekło, tryb hardcore i zobaczymy, jak to będzie. Ostatni test. Czy przeżyję i je rozwalę, czy one przeżyją i zniszczą mnie. Zrobimy sobie buff ze zdrady. Także trzeba trochę tutaj postać w ogniu. Okej, jak paladyn jest już taki półprzezroczysty, to oznacza, że buffik wszedł. Dobra. Nie przedłużając, dokupmy tą jedną brakującą miksturę i jedziemy. Ciach, ciach.
Zbliża się ranek.
Zbliża się ranek, teleranek. Oby nam się, proszę Państwa, tak? Jeszcze buffy, odpalamy fanatyzm i jedziemy. Staram się tutaj wyciągnąć jednego. Dobra, leci Mefisto. Dobrze, bardzo dobrze. To była bardzo szybka jazda z Mefistem. I świetnie, teraz chcę spulować Diablo. Rozprawmy się tutaj z tymi jego podmiotami. Jest Diablo. Diablo nie żyje. I Baal.
Oj, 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 się porobiło. Ale padli wszyscy. Wielki sukces. Udało się. Udało się. Bardzo dobrze, że z Mefistem poszło tak szybciutko. Szczerze mówiąc, obawiałem się trochę tego Mefista. No i powiem, że fajnie. Udało się zbudować mocniejszą postać niż zakładałem. Wszystko poszło elegancko i szybciutko. Najemnik co prawda zginął, ale za to ja przeżyłem. <laughs> Ojejku, ale numer. Nie mam atrybutów na to. Ololololo, ale się wkopałem. Dobra, weźmy tą pochodnię od druida. Zgarniemy tamtą pochodnię. Okej, już mam plan ułożony. Jest plan. No, taki klasyczny błąd. Dobra, ciach, ciach, ciach. Ale dmuchajmy na zimne. Najemnika wskrzesimy, bo się dzielnie tutaj sprawił.
Palad. Tak, wojowniku.
Jego też zbafuję. No naprawdę, teraz zginąć przez jakiś bardzo głupi błąd to by było bez sensu. Musimy po prostu zgarnąć tą pochodnię i zobaczyć, co to nam się wylosowało. A, jeszcze druida trzeba wyrzucić. Druida wyrzućmy tutaj. Ojejku, co ja robię? Ale jestem łoś. Dobra, wyrzućmy druida. Weźmy tą. Aha. I do bazy, do bazy, do bazy. Jest baza. Ua, <laughs> to jest pokaz, jak się nie robi Uber Tristram. Jak nie zrobić tego. Ale dobra, mamy to. To tak humorystycznie, jak się samemu wkopać można. Jest okej, także mamy tą pochodnię. I proszę Państwa, 3, 2, 1. Amazonka 18-11. Uuu, słabiutko. Ale też tak bywa. Też tak bywa.
Dobrze, moi drodzy. Tą Amazonkę sobie już odłożę. Wrócę po tamtą pochodnię. Jak materiał się podobał, koniecznie daj łapkę w górę i zasubskrybuj kanał. Wpadaj na kanał, jest tam więcej ciekawych materiałów. Ja mam tutaj Uber Tristram zaliczone na hardkorze, moje pierwsze, w dosyć ładnym stylu, pomijając to pewne nieogarnięcie na koniec. Także życzę Wam losowania lepszych pochodni. Miłego, cześć!